Nowy smartfon Samsunga Galaxy S dwadzieścia pięć Plus zadebiutował na rynku z mieszanymi odczuciami. Choć dzieli pewne zaawansowane technologie z modelem Ultra, brakuje mu kluczowych elementów takich jak sensor aparatu o rozdzielczości dwustu megapikseli, pięciokrotny zoom optyczny, tytanowa ramka czy obsługa rysika S Pen. Mimo to Galaxy S dwadzieścia pięć Plus ma sporo do zaoferowania. Wszystkie modele z serii Galaxy S dwadzieścia pięć, w tym testowany Plus, wyposażone są w najnowszy procesor Qualcomm Snapdragon osiem Elite dla Galaxy. Jest to znaczący krok naprzód w porównaniu do zeszłorocznych układów, co gwarantuje płynne działanie i wyższą wydajność, zwłaszcza dla osób korzystających ze starszych telefonów. Galaxy S dwadzieścia pięć Plus wyróżnia się również wyświetlaczem o wyższej rozdzielczości niż mniejszy model Galaxy S dwadzieścia pięć. Ekran o rozdzielczości zbliżonej do czterech K został wzbogacony o technologię ProScaler zapożyczoną z działu telewizorów Samsunga. System ten, wykorzystując sztuczną inteligencję, poprawia jakość obrazu treści o niższej rozdzielczości, dostosowując je do ekranu o wyższej rozdzielczości. Testy praktyczne pokażą, czy technologia ta faktycznie znacząco poprawia wrażenia wizualne. Kolejną przewagą Galaxy S dwadzieścia pięć Plus jest większa bateria o pojemności cztery tysiące dziewięćset miliamperogodzin w porównaniu do czterech tysięcy miliamperogodzin w Galaxy S dwadzieścia pięć. Biorąc pod uwagę efektywność zarządzania energią przez nowy procesor, można spodziewać się długiego czasu pracy na baterii. W tym roku Samsung postawił na rozwój sztucznej inteligencji. Nowe funkcje Galaxy A I poprawiają edycję zdjęć oraz wprowadzają nowe narzędzia, które pomagają w tworzeniu streszczeń wideo czy konwertowaniu ich do formatu GIF. Najciekawszą innowacją jest jednak Personal Data Engine, czyli bezpieczna sprzętowa partycja, gdzie telefon będzie gromadził dane o użytkowniku. Będzie to obejmować analizę wiadomości, rozmów, zdjęć i kalendarza. Galaxy S dwadzieścia pięć Plus będzie także wykorzystywał sztuczną inteligencję do komunikacji z Galaxy Ring, Galaxy Watch, a nawet urządzeniami SmartThings. Choć potencjał tych funkcji jest ogromny, to w obecnej formie Galaxy S dwadzieścia pięć Plus sprawia wrażenie nie do końca ukończonego produktu. Jest to ulepszony zeszłoroczny model, który potrzebuje czasu, aby w pełni wykorzystać potencjał sztucznej inteligencji. Samsung zapewnia jednak, że wszystkie dane osobowe będą przechowywane bezpiecznie i nie będą dostępne poza urządzeniem, chyba że podczas transferu na nowy telefon. Samsung zobowiązał się do siedmiu lat aktualizacji systemu Android i zabezpieczeń dla Galaxy S dwadzieścia pięć Plus. Pozostaje pytanie, czy warto zainwestować w ten model już teraz, czy też poczekać na rozwój funkcji opartych na sztucznej inteligencji. Galaxy S dwadzieścia pięć Plus jest już dostępny w przedsprzedaży od dwudziestego drugiego stycznia w konfiguracjach z dwustu pięćdziesięciu sześciu i pięciuset dwunastu gigabajtami pamięci. Wszystkie warianty posiadają dwanaście gigabajtów pamięci RAM.
Galaxy S dwadzieścia pięć Plus to solidny smartfon, choć nieco przyćmiony przez model Ultra. Nowy procesor, ulepszony wyświetlacz i zaawansowane funkcje sztucznej inteligencji to obiecujące zmiany. Na uwagę zasługuje technologia ProScaler, która poprawia jakość obrazu oraz dłuższy czas pracy na baterii. Jednak brak zmian w specyfikacji aparatów poza modelem Ultra oraz niepewność co do przyszłego wykorzystania zebranych danych osobowych mogą budzić pewne wątpliwości. Mimo wszystko siedmioletnie wsparcie aktualizacjami daje nadzieję na dynamiczny rozwój potencjału sztucznej inteligencji. Galaxy S dwadzieścia pięć Plus, choć nie idealny, stanowi obiecującą propozycję dla osób, które chcą być na bieżąco z nowymi technologiami.